Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na listopad dla wszystkich osób spod znaku Wodnika. Zobaczmy, jaka energia główna będzie Wam towarzyszyć w listopadzie. Karta siedmiu pucharów. Co odchodzi do przeszłości? 5 pucharów. Co nowego? 5 buław. Rada dla Was. 8 buław. I z jaką energią kończycie czas listopada, przechodzicie w czas grudnia? Dwa miecze. Co w tle czytania? Królowa Pucharów. Bardzo dojrzała energia. W tym miesiącu może przewijać się przez Wasze życie kontakt z osobą, która jest bardzo dojrzała, która jest bardzo pozytywna, która chce Wam pomóc, chce Was wspierać zarówno emocjonalnie, jak i merytorycznie. Jeżeli macie jakieś problemy w pracy, jeżeli macie jakieś niejasności, które chcielibyście wyjaśnić, pojawi się osoba, która będzie bardziej doświadczona od Was, która będzie chciała Wam doradzać, która będzie chciała Was przeprowadzić przez pewne sytuacje, które tego wymagają. To też może być Wasza własna energia takiej dojrzałości emocjonalnej, spokoju wewnętrznego. Dużo łatwiej będzie Wam osiągnąć równowagę wewnętrzną w tym miesiącu. Będą do Was powracały takie momenty, w których będziecie mieli poczucie, że chcecie bardziej skupić się na sobie, na swoim rozwoju wewnętrznym, na tym, w jaki sposób możecie osiągnąć pewien balans. Będziecie poszukiwać źródeł, z których możecie czerpać swoją wiedzę, będziecie chcieli poświęcić więcej czasu sobie. Energią główną jest 7 pucharów. Jest to karta wyboru. Jest to karta mówiąca o tym, że mamy dużo szans, mamy dużo opcji, mamy dużo możliwości i tutaj pojawia się sytuacja, w której powinniśmy podjąć decyzję, co jest dla nas najbardziej atrakcyjne. Będą do Was nadchodziły różne propozycje pracy, współpracy, kontaktów. Będą się pojawiały różne możliwości wyjazdów, rozwoju zawodowego, rozwoju intelektualnego. Jeżeli jesteście zainteresowani sprawami romantycznymi, tutaj też mogą pojawiać się nowe kontakty. Możecie mieć wrażenie, że tych osób wokół Was jest dużo i tak naprawdę nie wiecie, czego do końca chcecie, na co powinniście się zdecydować, która osoba jest dla Was najwłaściwsza, kontakt z którą osobą będzie dla Was najciekawszy.
I ta karta zachęca Was do tego, żeby poświęcić ten czas sobie, żeby poświęcić czas na to, czego tak naprawdę chcecie, zdecydować się na to, w jakim kierunku chcielibyście dalej się rozwijać, co jest dla Was priorytetem, co jest dla Was na pierwszym miejscu, w co chcielibyście włożyć swoją energię, swój czas, w co chcielibyście zaangażować się emocjonalnie. To są pytania, które będą Wam towarzyszyć w tym miesiącu, które będą do Was wracać. Będziecie mieć wrażenie, że jest wiele nowych ścieżek, wiele nowych dróg, jest z czego wybierać, ale też jest to czas na to, żeby zastanowić się, co jest dla Was na pierwszym miejscu, co jest dla Was najważniejsze i jak chcielibyście widzieć siebie za kilka miesięcy, za kilka lat, który projekt, które zadanie, która relacja jest dla Was najbardziej korzystna, najbardziej przyjazna, najbardziej bliska Waszej naturze. To, co odchodzi do przeszłości, to jest 5 pucharów i tutaj mamy do czynienia z rezygnacją z czegoś. Mieliście wrażenie w październiku, że nadszedł czas na rezygnację, na odłożenie czegoś, na porzucenie czegoś, co było dla Was niewłaściwe, co było dla Was niewiarygodne, co było dla Was nieprawdziwe, coś, co nie działało na Waszą korzyść. Po prostu zmieniliście zdanie, nie chcieliście tego kontynuować, nie chcieliście dalej w coś się angażować, co emocjonalnie Was wciągnęło, co było dla Was ciekawe, interesujące, co przez jakiś czas miało dla Was sens, ale właśnie pod koniec października, na początku listopada stwierdzicie, że to nie jest to, co chcecie dalej robić, to nie jest coś, co powinniście dalej robić w swoim życiu. Są to pewne myśli, których chcecie się pozbyć, które chcecie zakończyć, relacje, znajomości, coś, co powinno od Was odejść. Jesteście pewni tego, że chcecie to zamknąć, ale też może być to dla Was w pewien sposób bolesne. To jest karta różniąca się od ósemki pucharów tym, że tutaj możemy odczuwać zawód, tutaj możemy odczuwać niechęć do zmiany czasami i też niezadowolenie z tego, że porzucamy coś, w co włożyliśmy trochę energii, zapału, emocji i ta energia już odchodzi do przeszłości. To, co nadchodzi, to piątka buław, kolejna piątka, która mówi o tym, że będziecie całkowicie zmieniać to, w jaki sposób komunikujecie się z innymi osobami. To jest karta czasami konfliktu, to jest karta konfrontacji, karta, która przede wszystkim mówi o tym, że stawiamy na swoim, że nie boimy się pokazać innym osobom, co nam siedzi w głowie, co chcemy osiągnąć, w jaki sposób chcemy się realizować. Jeżeli coś nam się nie podoba, tutaj zanikają filtry bezpieczeństwa.
i zaczynamy innym mówić, co tak naprawdę chcemy im powiedzieć, co tak naprawdę myślimy o jakiejś sprawie. Tak więc bądźcie też ostrożni, dlatego że piątka buław czasami wywołuje w nas takie poczucie, że bezkarnie możemy mówić wszystko to, co nam przyjdzie do głowy. Okazuje się, że nie zawsze jest to dla nas korzystne. Bądźcie ostrożni, panujcie nad sobą i myślcie nad tym, co warto powiedzieć, co warto wypowiedzieć na głos, co warto zatrzymać dla siebie. To jest karta potencjalnych też problemów z komunikacją. W pracy możecie mieć wrażenie, że nie zawsze wszystko idzie tak, jak sobie to zaplanowaliście. Ktoś może Was prowokować, Wy sami możecie być w takim nastroju do prowokacji i do wywoływania konfliktów z Waszymi współpracownikami na przykład. To też są sprawy domowe i karta ta mówi o tym, że też możemy mieć łatwość do tego, żeby w listopadzie rozpoczynać konflikty, rozpoczynać jakieś niejasne sytuacje, wyciągać na światło dzienne sprawy z przeszłości. Coś, co do tej pory nam się działo w głowie, ale nie byliśmy przekonani co do tego, czy warto o tym rozmawiać, czy nie. W listopadzie będziecie mieć jasność co do tego, będziecie chcieli się konfrontować, będziecie chcieli wyciągać sprawy z przeszłości i będziecie chcieli o tym rozmawiać, co niekoniecznie dla drugiej strony jest dobre, przyjemne albo łatwe. Karta bardzo ognista, ognistej komunikacji, bardzo bezpośredniej komunikacji. Tak więc z jednej strony jest to bardzo pozytywna karta, dlatego że będziecie w stanie wypowiedzieć się na temat, który jest dla Was ważny. Nie będziecie bali się wykazać charyzmą, energią, dominacją, ale też karta ostrzegająca Was przed tym, żebyście nie szli na całość i żebyście jednak używali też tej bardziej racjonalnej strony Waszej natury i kontrolowali to, co mówicie, w jaki sposób mówicie i do kogo. Rada dla Was to ósemka buław. Nie bójcie się działać, nie bójcie się komunikować z innymi osobami, które są dla Was ważne. Jeżeli chcecie coś załatwić, jeżeli chcecie zakończyć coś w tym miesiącu, ta karta mówi o tym, że będziecie mieć w sobie tą prędkość, szybkość, sprawczość. Jest to karta dobrych wieści, jest to karta właśnie sprawczości i mówi ona też o tym, że będziecie mieć pomoc ze strony wszechświata, będziecie mieć tą energię towarzyszącą, ułatwiającą Wam załatwianie wszystkiego, co do tej pory mogło być dla Was trudne, co do tej pory było w pewien sposób zablokowane. Kontakt z kimś mógł być bardzo oporny, ktoś nie chciał Wam odpowiedzieć, ktoś nie chciał do Was oddzwonić. Wyciąganie informacji związanych na przykład z jakimś projektem, skomunikowanie się z kimś w pracy było naprawdę bardzo obciążające, było trudne, ktoś cały czas kładł Wam kłody pod nogi. Ta karta mówi o tym, że teraz wszystko pójdzie łatwiej, wszystko pójdzie dużo sprawniej, jeżeli tylko wrócicie do tych spraw, które były zablokowane, które były trudne, które się przeciągały. Jeżeli nie mogliście kogoś złapać, jeżeli nie mogliście czegoś osiągnąć, załatwić, dzwonienie do kogoś było wieczną męką. Ta karta mówi o tym, że dużo łatwiej będzie Wam pozałatwiać te wszystkie sprawy, szczególnie formalne, związane właśnie ze sprawczością, aktywnością, załatwianiem pewnych spraw niezbędnych do tego, żeby coś poszło do przodu, żeby jakiś projekt się ruszył, żeby coś nareszcie zakończyć w tym miesiącu albo do końca roku. Pod koniec miesiąca nadchodzi karta dwóch mieczy i tutaj będziecie mieć pewien dylemat. Nadchodzą dwie opcje, dwie możliwości, dwie szanse rozwoju i będziecie się zastanawiać, która jest dla Was bardziej korzystna. Karty Was zachęcają do tego, żebyście podeszli do sprawy racjonalnie, żebyście podeszli do sprawy bardzo przyziemnie, kierowali się przede wszystkim tym, co jest dla Was najbardziej korzystne, co pomoże Wam się realizować, co pomoże Wam się spełniać w pracy, jaka komunikacja, jaki sposób komunikacji jest dla Was najlepszy, najbardziej właściwy. Są tutaj dwie możliwości, są tutaj dwie drogi do wyboru i pamiętajcie o tym, żeby wykorzystać coś, pamiętajcie o tym, żeby wybrać coś, co jest dla Was najbardziej korzystne, co jest racjonalnie najbliższe temu, co chcecie osiągnąć, co chcecie zrealizować, co jest bliskie Waszej naturze. Może być to jakiś wybór projektów pracy, może być to wybór komunikacji, z kim się komunikować, w jaki sposób się komunikować, do kogo się odezwać, jeżeli chodzi o załatwianie spraw urzędowych, jeżeli chodzi o załatwianie spraw oficjalnych. Te wszystkie sprawy, te wszystkie właśnie kwestie mogą się tutaj pojawiać pod koniec miesiąca, możecie być trochę zdezorientowani. Karty Wam mówią, żebyście przede wszystkim kierowali się rozumem, żebyście kierowali się swoją korzyścią, żebyście bardzo chłodno, nieemocjonalnie, niesentymentalnie podeszli do tej kwestii. Podsumowując, jest to czas wyboru dla Was, jest to czas stawiania na swoim. Będzie się pojawiało dużo możliwości rozwoju, dużo możliwości podjęcia się nowych projektów, nowych zadań. Będą też nowe kontakty rozwijały się w Waszym życiu. To będzie moment na to, żeby zastanowić się, czego chcecie, w jaki sposób chcielibyście się rozwijać, co jest dla Was najważniejsze. Będziecie mieć bardzo dużo charyzmy, będziecie mieć tendencję do dominacji w tym miesiącu, nie będziecie bali się mówić, co myślicie, co chcielibyście osiągnąć. Karty Was przestrzegają, żebyście też potrafili trochę zastopować ten ogień, który będzie Was trawił w tym miesiącu.
Karty Wam przypominają, żebyście nie odkładali na później wszelkich spraw, które powinniście załatwić w tym miesiącu, dlatego że karty Wam sprzyjają, energie Wam sprzyjają, szczególnie jeżeli chodzi o załatwianie wszelkich spraw, jeżeli chodzi o sprawczość, aktywność, jeżeli chodzi o załatwianie kwestii, które do tej pory się przeciągały, które były dla Was trudne, które do tej pory załatwialiście w bólu, były przeciągane, były niedokończone. W tym miesiącu wszystko pójdzie dużo sprawniej, pozakańczacie bardzo dużo rzeczy. Pod koniec miesiąca dylemat, pod koniec miesiąca dwie kwestie, dwie sprawy, dwie szanse, które będą dla Was wyjątkowo trudne. Będziecie mieć wrażenie, że musicie wybrać, że musicie naprawdę się zdecydować tylko na jedną rzecz, tylko na jedną ścieżkę. Karty Wam sugerują, żebyście przede wszystkim skupili się na tym, co jest najbardziej racjonalne, co jest najbardziej przyziemne, co będzie dla Was najbardziej korzystne. Kierujcie się rozumem, nie emocjami, jeżeli chodzi o tą kwestię pod koniec listopada i na początku grudnia. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.